I wkładamy tu do kubeczka. Do kubeczka. Brawo! Udało się! Pięknie! O, teraz będę pięknie klaskać. Tak? Brawo! Uśmiechniesz się do miniuniek? No śmigamy. Musisz mi cały kubeczek napełnić, co? Damy radę, Stasiu? Damy. No wyciągaj, wyciągaj, wyciągaj. Nie wiesz, na którą się zdecydować, co? <laughs> Ale ty masz siłę. Po jednej. No i tu wkładamy. Zobacz, Stasiu. No o, i tu. Tu wkładamy. Zobacz, ja wkładam i teraz Stasiu. Nie do buzi nie bierzemy. O. Brawo! Super! Jest! Hurra! To jeszcze raz?